Samorządy lokalne od lat zmagają się z brakiem funduszy, szczególnie na projekty związane z gminną infrastrukturą. Małe budżety własne, szczególnie na terenach wiejskich, powodują, że do realizacji trafiają zazwyczaj te najbardziej istotne. Dlatego przy ich planowaniu gminy bardzo często starają się pozyskać finansowanie zewnętrzne, m.in. przy wsparciu funduszy z Unii Europejskiej, w tym z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. W ten sposób udaje się zrealizować znacznie więcej, niż przewiduje to gminny budżet.
Najważniejszymi inwestycjami, na które oczekiwalibyśmy wsparcia ze środków PROW-u, są na pewno wodociągi, kanalizacja i budowa dróg. Nie jestem w stanie oszacować w tej chwili dokładnej kwoty. Jesteśmy w stanie każdą kwotę dotacji przyjąć, a potrzeby są nawet w naszej gminie na dziesiątki milionów złotych.
Fundusze unijne trafiają do projektów związanych z modernizacją lub budową nowych dróg, ale także takich, które w sposób bezpośredni wzmacniają lokalną przedsiębiorczość i poprawiają komfort prowadzenia firm.
Ostatnio bardzo często i bardzo obszernie korzystają ze środków na tak zwane targowiska, które są bardzo potrzebne, bo to kreują handel lokalny, głównie handel taki prosto od producenta do odbiorcy ostatecznego.
W gminach na wschodnich terenach Mazowsza fundusze z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich wspierają nie tylko budowę dróg. Samorządy lokalne realizują dzięki nim projekty związane również z poprawą komfortu życia. To m.in. nowoczesne stacje uzdatniania wody, tereny zielone i rekreacyjne czy wiejskie świetlice.
Łączna wartość inwestycji zrealizowanych z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich to kwota ponad 14 milionów, czyli bardzo znacząca kwota jak na możliwości gminy Kotuń. Ogólnie wszystkich inwestycji od początku funkcjonowania Programu Rozwoju Wiejskich zrealizowaliśmy 14, z czego w tym budżecie 6.
Możliwości na wykorzystanie środków z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich jest znacznie więcej. O tym już za chwilę. Fundusze europejskie wspierają polską gospodarkę już od kilkunastu lat. Dzięki nim realizowane są nie tylko projekty infrastrukturalne, ale również społeczne. Jednym z największych beneficjentów unijnych środków są od lat obszary wiejskie. To nie tylko dotacje dla samego rolnictwa, ale również dla samorządów lokalnych. Przy dość skromnych budżetach własnych fundusze europejskie są dla nich dużym wsparciem przy realizacji wielu kluczowych inwestycji. Nic dziwnego, że samorządy lokalne tak chętnie i sprawnie starają się pozyskać takie środki.
Samorządy są w ogóle bardzo aktywne i bardzo starają się pozyskiwać środki zewnętrzne. Jeżeli mają taką możliwość, to na pewno to uczynią i to czynią.
Dzięki nim samorządy lokalne realizują projekty dotyczące głównie infrastruktury, takiej jak drogi, targowiska, sieć wodno-kanalizacyjna, czy też wsparcie dla projektów takich jak lokalne grupy działania.
Na teren wschodniego Mazowsza trafiło 50 milionów złotych. Są to środki, które właśnie skierowane zostały do lokalnych grup działania. Jest to lokalna grupa działania Bądźmy Razem, lokalna grupa działania Forum Powiatu Garwolińskiego, lokalna grupa działania Ziemi Miejskiej i lokalna grupa działania Ziemi Siedleckiej. Dodatkowe środki dostały dwie lokalne grupy działania, lokalna grupa działania Bądźmy Razem i lokalna grupa działania Ziemi Miejskiej.
Większość gmin, nawet tych mniejszych, od dawna ma już w swojej strukturze oddzielne działy lub osoby, które odpowiedzialne są za pozyskiwanie funduszy europejskich.
Do tej pory udawało się pozyskiwać środki. Mamy dobrych specjalistów. Wiadomo, że czasami uwarunkowania są takie, a nie inne i trzeba im sprostać, więc wyszukujemy inwestycje, które mają największą szansę na realizację i o takie dofinansowanie do takich inwestycji składamy wnioski, ubiegamy się o dofinansowanie.
Targowiska to dla małych gmin jedna z kluczowych inwestycji. To dzięki nim rozwija się mała lokalna przedsiębiorczość. Odnowione, a często nowe targowiska nie tylko pozwalają na prowadzenie handlu w komfortowych warunkach, zarówno dla rolników, przedsiębiorców, ale i mieszkańców. Przykuwają także uwagę turystów czy osób okazjonalnie odwiedzających gminę.
Funkcjonujące wcześniej targowisko było na terenie nieutwardzonym, co powodowało trudności zarówno dla handlujących, jak i kupujących w okresach czy to wiosny, czy jesieni. Nie można było przejść suchą stopą po nawierzchni. Tutaj mamy nawierzchnię utwardzoną, zadaszone stanowiska. No, sytuacja zmieniła się diametralnie.
To targowisko aż się prosiło, żeby je zmodernizować i szczęśliwie udało się. W 2018 roku przebudowaliśmy to targowisko praktycznie rzecz biorąc od zera. Od przebudowy infrastruktury podziemnej, takiej jak wodociągi, kanalizacja, kanalizacja deszczowa, energetyka, po to, co widzimy tutaj teraz już to, co jest nad ziemią, czyli zadaszoną wiatę o konstrukcji stalowej, te pawilony handlowe, które są za mną. W sumie jest 47 miejsc handlowych.
Dzięki funduszom unijnym małe gminy poprawiają starą infrastrukturę. Bardzo często środki te pozwalają na modernizację lub budowę nowych dróg.
Ulica, na którą udało się pozyskać środki, to jest ulica Szkolna w Dębem Wielkim. Jest to jedna z głównych ulic prowadząca między innymi do budynku Urzędu Gminy Dębe Wielkie.
Została gruntownie zmodernizowana, począwszy od kanalizacji sanitarnej, poprzez budowę chodników, nową nawierzchnię. Także w tej chwili jest też wizytówką naszej miejscowości.
Poprawa komfortu życia na terenach wiejskich to jednak nie tylko drogi. W gminach leżących we wschodniej części województwa mazowieckiego to również projekty związane z modernizacją lub budową sieci wodno-kanalizacyjnej, w tym z coraz bardziej potrzebnymi nowoczesnymi stacjami uzdatniania wody.
Gmina Celestynów rozwija się, przybywa nowych mieszkańców, tak, jest nas coraz więcej, w związku z tym rosną nasze potrzeby. Dlatego też ta stacja uzdatniania wody jest wręcz koniecznością.
Komfort życia na terenach wiejskich poprawiają również projekty związane z terenami zielonymi. Miejskie skwery z jednej strony przyczyniają się do poprawy wizerunku gminy, z drugiej pozwalają na złapanie oddechu w miejskiej przestrzeni, nie tylko ich mieszkańcom.
Dzięki środkom unijnym i oczywiście wkładowi własnemu gminy Dębe Wielkie zupełnie zmodernizowaliśmy to miejsce. Do tej pory był to nieużytek. W tej chwili mamy piękną zieleń, jest tutaj kilka gatunków krzewów, również miododajnych. Mamy dęby szypułkowe, bo w końcu jesteśmy w Dębem Wielkim. Trochę infrastruktury w postaci ławek, jakieś stojaki rowerowe. Wszystko po to, żeby mieszkańcy mogli tutaj przyjść na chwilę, odetchnąć.
Gminy coraz częściej inwestują w projekty związane z czynnym odpoczynkiem. To m.in. modernizacja wiejskich świetlic, w których skupia się życie kulturalne gminy, czy budowa lub doposażanie terenów rekreacyjnych.
To jest trybuna zlokalizowana bezpośrednio przy boisku Orlik. To jest wspaniała rzecz dla kibiców, dla rodziców oglądających swoje pociechy, swoje dzieci, które trenują, zmagają się sportowo na tym boisku.
I choć w wielu gminach przy wsparciu unijnych funduszy zrealizowano już nawet po kilkanaście projektów, potrzeb nadal nie ubywa. Samorządowcy pilnie przyglądają się więc pracom nad nowym okresem budżetowania przypadającym na lata 2021-2027. Już teraz próbując ocenić i zaplanować koszty nowych projektów po swojej stronie.
Mam nadzieję, że właśnie ta nowa perspektywa unijna pozwoli nam na rozwiązanie tych problemów i zabezpieczenie tych potrzeb, tak? Nie tylko w zakresie infrastruktury technicznej, ale także w inwestycjach w kapitał ludzki, w podnoszenie umiejętności, kwalifikacji mieszkańców. To jest dla nas również bardzo ważne. Bardzo mocno stawiamy na dobrą współpracę z przedsiębiorcami, na podniesienie atrakcyjności gminy, jeżeli chodzi o kwestie związane z poprawą zdrowia, z tą aktywnością sportową wśród mieszkańców, ale także dla nas takim ważnym priorytetem jest edukacja. Także wszelkie inwestycje w edukację z wykorzystaniem środków unijnych są dla nas priorytetem.
Więcej informacji na temat funduszy unijnych znaleźć można na naszych profilach w social mediach, m.in. na Facebooku i na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, na co i jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej pod adresem www.mazovia.pl.